Zaraz może znajdziemy, ale najpierw mik- A Mixera to tam widziałem, to śmieszne nawet było u Mixera.
<laughs> Content.
Ale to końcówka tutaj, nie? Że ocenianie youtuberów przez siedmiolatkę.
Musisz mi powiedzieć, co sądzisz o tych influencerach, których zaraz zobaczysz, dobra?
Mhm.
To jest pierwszy. Kto to jest w ogóle, powiedz, kto to jest, kojarzysz go?
Mini Mike.
No.
No, jest taki średni. No, bo on przeklina.
O, wielki minus, Mini Mike.
O. <laughs>
Przerąbane.
Y, to było z tej innej drużyny, ale zapomniałem.
O, no jak wiesz.
Nie wiem, jak to miałam na imię, zapomniałem.
Natsu?
Natsu.
Tak.
A lubisz oglądać Team X?
I co o niej sądzisz?
No, y, są fajni, ale oni, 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 y, oni coś tam, y, ten.
Dobra.
Dobra.
Są fajni, ale coś tam ten, ja się zgadzam. <laughs>
A ona?
Wersow! Tak, jest fajna.
No i co o niej sądzisz? Jest super?
Tak, tak.
Lubisz ją? Wiesz, co to jest?
To to jest jaki potwór, czy co?
<laughs> Czyli go nie znasz?
Nie.
Okej, dobra.
Ale trafiłaś sobie poniekąd.
Dobra. Uwaga, kto to jest, kojarzysz gościa?
Okej.
Nie.
Albo po prostu
Śmieszny.
Nie, pasuje, nie? Do tej narracji całej. <laughs> Widzowie Wersow, widzą Wersow, wow, super. <laughs> Widzą kurwa mnie, o kurwa potwór. <laughs> O Boże.
Podstawa dobrego filmu to
Ale ja się nie gniewam, ja się nie gniewam, broń Boże. Hmm. Hmm. Hmm.